Czy U S G i mammografia to to samo?
Nie, to jest różne rzeczy w ogóle.
Chyba nie.
No myślę, że U S G i mammografia są różnymi badaniami.
Nie miałam nigdy mammografii <laughs> osobiście, ale wydaje mi się, że...
Mhm.
Znaczy nie wiem, jak to działa tak praktycznie, po prostu kojarzę, U S G mi się kojarzy z tym takim urządzeniem, co się tak... I kiedyś miałam, pamiętam, U S G piersi konkretnie, więc to nie może być to samo.
U S G polega, badanie polega na, na tym, że są to um, fale ultradźwiękowe, a mammografia to jest to jakby zdjęcie rentgenowskie.
Mammografia jest jakby, przynajmniej jak ja robiłam, jest na zasadzie ucisku, natomiast U S G no jakby nie, nie ma tego siłowego, że tak powiem, zadania.
Dla jakich kobiet jest U S G, a dla jakich mammografia?
A myślę, że U S G jest dla każdej kobiety, a mammografia, tak strzelam, że po czterdziestce.
Kojarzy mi się, że czasami jak są takie inicjatywy związane z mammografią, że chyba się mówi głównie o kobietach około pięćdziesiątki, ale nie mogę powiedzieć, czy mi się tylko wydaje, czy tak rzeczywiście jest.
No właśnie dwa lata temu miałam zag- zagrożenie nowotworowe, w sensie...
Raka piersi, tak?
Tak, ale nie, na szczęście się wydarzyło, że nie ma, nie mam nic, to jakby po prostu było podejrzenie, no i całe szczęście, że nic nie ma, ale i tak muszę się badać, co, jakby co pół roku muszę chodzić na U S G.